Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł z uczniami swoimi do domu, a tłum znów się zbierał tak, że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. Natomiast uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili: ma Belzebuba i przez władcę złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach: jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo wewnętrznie jest skłócone, takie królestwo nie może się ostać. I jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i wewnętrznie jest skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nie, nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze, posłali po niego, aby go przywołać. Właśnie tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu powiedzieli: oto twoja matka i bracia na dworze pytają się o ciebie. Odpowiedział im: któż jest moją matką i którzy są braćmi? I spoglądając na siedzących wokoło niego rzekł: oto moja matka i moi bracia. Bo kto pełni wolę Bożą, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie. Przeciekawe są te zarzuty, z którymi Jezus mierzy się w tej Ewangelii, bo od swoich bliskich, od swoich krewnych słyszy, że odszedł od zmysłów. Gdyby to się działo w dzisiejszych czasach, to by pewnie padło zdanie, że, że oszalał, że potrzeba z nim iść do lekarza, że potrzebuje lekarstw, lekarstw, psychoterapii, że brakuje mu piątej klepki. Nie? Odszedł od zmysłów. To, co robi, rodzina go w ogóle nie poznaje, że to, co robi, to wydaje im się zupełnie nieprawdopodobne, że normalny człowiek tak się nie zachowuje. To słyszy od tych, którzy go kochają, którzy są jego krewnymi.
Od tych, którzy są wykształceni w Biblii, którzy wiedzą, jakie rzeczy czynił Bóg w poprzednich wiekach, jakie cuda czynił Bóg w poprzednich wiekach przez proroków, od tych wykształconych, znających Biblię mówi, że mocą Belzebuba, władcy złych duchów, wyrzuca złe duchy. Że jest opętany. Nie? To, to jest niezwykłe, że ludzie widzą cuda, słyszą nauczanie, jedzą rozmnożony chleb i tak to niektórzy traktują. Odszedł od zmysłów, zwariował albo jest opętany. Swoją postawą Jezus wnosił coś takiego w każde środowisko, gdzie był, że to wywoływało ferment. Wnosił coś takiego, coś na tyle nieprzewidywalnego, na tyle niekonwencjonalnego, że to sprawiało, że, że w jakiś sposób naruszał panujący układ społeczny. Sytuację w rodzinach, naruszał jak, jakiś, w jakiś sposób sytuację związaną z hierarchią władzy w społeczeństwie. Dlatego właśnie nawet ci najmądrzejsi się zaczęli interesować, bo to było niepokojące. Bo jest ktoś, kto jest spoza układu i robi takie rzeczy, których, które ten układ burzą. Jezus nie mówi o sobie, że jest opętany, nie mówi o sobie, odszedł, odszedł od zmysłów, tylko to tłumaczy w zupełnie inny sposób. Że On przyszedł po to, żeby władcę tego świata wyrzucić precz, żeby zniszczyć dzieło diabła. I jeśli iść dalej za Jego słowami, to tak naprawdę to tutaj się pokazuje, że, że ludzie do tego stopnia, że ludzie tamtych czasów do tego stopnia przyzwyczaili się życia, do życia w grzechu, do tego stopnia przyzwyczaili się do życia pod władzą szatana, że w momencie, kiedy ktoś przyszedł i tego szatana zaczął wyrzucać, no to w nich, w nich budził się niepokój, że to nie tak powinno być. Bo tak naprawdę okazuje się, że gorliwość Jezusa objawiała ich brak gorliwości. To, w jaki sposób Jezus się modlił, objawiało to, w jaki sposób oni w ogóle nie potrafili się modlić. Jego dobroć pokazywała, ile w nich jest złości. Jego szacunek do drugiego człowieka jednocześnie objawiał o tych wszystkich innych, w tych innych, wszystkich innych ludziach to, jak bardzo w nich jest mało szacunku do drugiego człowieka. Można by było dłużej wymieniać. I dlatego, widząc go, zamiast mówić, to jest Syn Boży, On pełni dzieła Boga, dlatego mówiono, odszedł od zmysłów, yy, albo że ma Belzebuba. A on niszczył władzę szatana.
I dzisiejsze pierwsze czytanie o tej władzy szatana nad, nad życiem człowieka mówi na trzy sposoby. To jest fragment, który pewnie doskonale znacie. Fragment opowiadający historię Adama i Ewy, o tym, co się zdarzyło po, grze- po grzechu pierworodnym, kiedy zjedli owoc z drzewa zakazanego. I tutaj są widoczne właśnie takie trzy owoce. Trzy owoce władzy złego ducha w życiu człowieka. I jak będę o tych trzech owocach mówił, to chciałbym was zaprosić, moi drodzy, do tego, żebyście sobie zadali pytanie. Ja też to pytanie sobie zadaję. Na ile jest tak, że te owoce władzy złego ducha w życiu człowieka są obecne w twoim życiu, w moim życiu? Bo nie chodzi o to, żeby teraz drążyć i, i, i budować wyrzuty sumienia, natomiast by pokazać, że jeśli jak odpowiedź na to pytanie będzie twierdząca u, u kogoś z was, żeby, żeby pokazać te momenty, te, te miejsca w, w życiu każdego z nas, gdzie potrzeba jeszcze, żeby Jezus wyzwolił. Bo On nie chce, żebyśmy byli pod władzą złego ducha. No i pierwsze, to jest zaraz na samym początku, Pan Bóg zawołał Adama i się pyta, gdzie jesteś? Adam odpowiada: usłyszałem twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się i ukryłem się. Pierwszy z owoców władzy złego ducha nad Adamem, po tym momencie, kiedy on popełnił grzech, jest to, że on zaczyna się bać Boga i chce się przed nim ukryć. Nie chce na Boga patrzeć, nie chce być z nim w relacji, nie chce być z nim w jakimkolwiek kontakcie. To, to jest niejednokrotnie też tak w relacjach międzyludzkich. Jeśli ja wobec kogoś zawinię, zrobię mu jakieś świństwo, okłamę go i, i ten ktoś o tym wie, to bardzo łatwo jest wtedy mi unikać tego człowieka. Nie, nie chcieć być w nim kontakcie, bo teraz nie wiem, jak zareaguje, nie wiem, czy będzie zły. Nie wiem, czy, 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 czy nie weźmie odwetu na mnie. To jest dokładnie to, co się budzi w Adamie. Wie, że zrobił zło i teraz się boi. I to jest pewien paradoks, bo Adam wie, że Pan Bóg dla niego stworzył cały świat. Pan Bóg wie, że Adam wie, że Pan Bóg mu zaufał, dając mu ten świat. Jednocześnie boi się, bo zgrzeszył. W Jezusie była postawa zupełnie przeciwna. W Jezusie było to, że On wybrał bycie przy Panu Bogu nawet w momencie, kiedy Jego to bardzo dużo kosztowało. Adam był w zupełnie innej sytuacji. Jego bycie przy Panu Bogu nic nie kosztowało, a jednak wybrał to, że się odwróci. W Jezusie, w, w ogrodzie oliwnym to bardzo mocno widać, że w momencie, kiedy wie, że już pójdzie na śmierć, modli się: Ojcze, odwróć ode mnie ten kielich, ale nie moja, ale Twoja wola niech się stanie.
Wybrał, Jezus wybrał to, żeby się od Boga nie odwrócić, nawet chociaż go to dużo kosztowało. Wybrał relację z Bogiem, chociaż go to kosztowało śmierć. Paradoksalnie Adam nie chciał umierać, dlatego od Pana Boga się odwrócił. I tak śmierć go spotkała. Nie? To jest dwie różne postawy. Adam bał się Boga, bo popełnił grzech. Jezus bał się utracić Boga, dlatego decydował się nie grzeszyć. To, czego się bał, to bał się utraty Boga. I to jest wielkie pytanie do ciebie i do mnie. Która z tych postaw jest w tobie? Czy jesteś człowiekiem, który boi się Boga, ponieważ grzeszy? Albo boi się Boga i, i dlatego grzeszy? Czy jesteś człowiekiem, który to, czego się boi, to jest utracić, utracić Boga i dlatego decyduje się nie grzeszyć? Drugi element, drugi ten owoc władzy złego ducha nad człowiekiem jest tak tutaj nie wprost powiedziany. To jest, wyrasta z tego ukrycia się, z tego lęku. Bo Adam mówi, przestraszyłem się, bo jestem nagi. Można idąc dalej, u, u niego to była ta nagość, nagość fizyczna. Wstydził się po prostu siebie. Wstydził się tego, kim się stał, wstydził się tego, kim jest i, i nie potrafił spojrzeć Panu Bogu w oczy. I teraz mówiąc, jakoś to aplikując do nas, nie mam na myśli właśnie tej nagości fizycznej, natomiast jest niejednokrotnie w bardzo wielu ludziach takie poczucie wstydu, noszą w sobie takie poczucie wstydu, że nie są w stanie popatrzeć ludzi, innym ludziom w oczy. Wolą unikać, wolą patrzeć w podłogę, w sufit, nie wiem, na boki, byleby tylko nie musieć zmierzyć się z drugim człowiekiem. I to dotyczy dzieci, młodzieży, dorosłych. Znaczy ja najwięcej kontaktu, kontaktu mam z dziećmi i z młodzieżą, więc taka, taka historia z wczoraj. Z jedną dziewczynką, którą moją uczennicą, rozmawiam o tym, dlaczego ona nie chodzi na scholkę, dlaczego nie śpiewa. I okazuje się, i tak na początku w ogóle jakby nie chciała w ogóle rozmawiać, nic, właściwie wodziła oczami wszędzie dookoła. No ale w pewnym momencie powiedziała, proszę księdza, bo ja się wstydzę. Ja czego się wstydzisz? No właśnie ludzi się wstydzę.
Młoda dziewczyna energiczna, pięknie śpiewająca, wstydzi się tego piękna, które w sobie nosi, piękna swojego głosu i dlatego decyduje się być nie w scholi. I to niejednokrotnie może dotyczyć nas, że też można mieć taki poziom wstydu, że, że nie chodzi tylko o to, że można wstydzić się złych rzeczy, które się popełnia, bo to jest naturalne, nie? Tak samo jak wstydzimy się na gości, pewnie kiedy okłamiemy, no to wtedy jest taki naturalny wstyd wynikający z grzechu. Ale może też być taki wstyd przed mówieniem dobrze o sobie, przed pokazywaniem swojego potencjału, przed pokazywaniem swojego piękna, że wolę się schować, zamiast pokazać to, co we mnie dobre. No i właśnie w Jezusie tego nie było. On miał tak wielkie przekonanie o wartości tego, co ma do dania ludziom, że był w stanie stanąć naprzeciwko tłumów. Nie tak, tutaj jest kilkadziesiąt osób, nie, nie w taki sposób, jaki ja teraz stoję przed wami. Ewangelie mówią, że on potrafił stanąć przed kilkunastoma tysiącami ludzi i ich przekonywać do tych wartości, o których wiedział, że są piękne, porywające i wspaniałe. I jak tak myślę o Kościele, nie tylko o naszej parafii, ale ogólnie o Kościele, że, że właśnie ten wstyd to jest chyba taki jeden z głównych powodów, które sprawia, że Ewangelia dzisiaj tak wydaje się, że jest taka słaba. Bo, bo wielu z nas ma takie doświadczenie wysłuchanej modlitwy, jakiejś interwencji Pana Boga w swoim życiu. Tego, takiego, takie wydarzenie, że wydaje się, że, że to Pan Bóg zadziałał, a jednocześnie okazuje się, że wielu ludzi, którzy mają takie doświadczenie, mają w sobie też niechęć do tego, żeby o tym opowiadać. Bo właśnie, bo zostaną potraktowani jako ci, którzy odeszli od zmysłów albo że, że brakuje im piątej klepki. W Jezusie tego nie było. On się nie wstydził tego, kim był. I wreszcie trzeci element widoczny w tym czytaniu, tej władzy złego ducha nad człowiekiem. Pan Bóg pyta się Adama, czy zjadłeś owoc tego drzewa? A Adam mówi, niewiasta mi dała, kobieta mi dała i dlatego zjadłem. Pan Bóg pyta się Ewy, czy tak było? Ewa odpowiada, wąż mnie zwiódł i zjadłam. Czyli tak naprawdę każdy z nich odpowiedzialność za swoje życie, za swoje czyny zrzuca na kogoś innego. Że to nie ja, to ona jest winna. Tak mówi Adam. Ewa mówi, to nie ja, to wąż jest winny.
Nie? To, co zły duch chce zrobić, to jest to, żeby zamącić nam wzrok do tego stopnia, żebyśmy my myśleli, że my nie mamy wyjścia, że my nie mamy wyboru, że my nie decydujemy, że to, nie wiem, że to takie okoliczności, że to emocje, że to pogoda, że to, że to stres, że to układ w pracy powoduje, że ja muszę się tak, a nie inaczej zachowywać. Jezus pokazuje zupełnie inną postawę. Ja jestem odpowiedzialny za to, jak decyduję. Ja jestem odpowiedzialny za moje życie. Ja jestem odpowiedzialny za konsekwencje moich decyzji. To nawet pięknie widać w tym, jak Jezus mówi o, o krzyżu, że On odpowiedzialności za krzyż nie zrzuca na faryzeuszy, odpowiedzialności za krzyż nie zrzuca na Poncjusza Piłata, ale mówi, ja sam dobrowolnie oddaję moje życie. Ja wybieram to, że ja tak swoje życie zakończę, po to, żeby pokazać, czym jest miłość. Nie? To jest ważne pytanie, żebyśmy sobie co jakiś czas je zadali. Na ile ja jestem kimś wyzwolonym przez Chrystusa, na ile, a na ile jestem kimś, nad kim zły duch ma ciągle władzę, bo się boję Boga i dlatego grzeszę, albo bo grzeszę. A na ile jest tak, że ja nie grzeszę, bo boję się utracić Boga. Owocem działania złego ducha jest to, że, że jest wstyd. Nie tylko z powodu złych rzeczy, które czasami robimy, ale również jest wstyd przed pokazaniem swojego piękna, swojej wartości. Owocem działania złego ducha jest to, że innym przekazuję odpowiedzialność za moje życie i, i konsekwencje moich decyzji, a nie biorę je na siebie. Jezus chce to zniszczyć. Jezus chce to złamać. Dlatego niejednokrotnie w swoich czasach był tak odrzucany, ale jak pokazał, to jest droga do prawdziwej wolności. To jest droga do tego, żeby móc się nazywać Jego bratem, siostrą lub matką. Prośmy Pana Boga dla nas o to, żeby nas nieustannie wyzwalał spod władzy złego ducha, abyśmy prawdziwie mogli być Jego dziećmi.